Ligusia? A Ligusia można zagrać w sumie jutro cały dzień.
That's a great ending. Wow, congratulations. It also seems like they really captured her.
Wiem.
We double buried her. Cremated, <laughs> a cremation container, and then a metal.
尾数，可能说平时开一个市区的时候啊，好几儿多。
安吉星紧急救援。
To jest RP czy co to?
Oh my god! Oh my god! Oh my god! Jesus! Oh.
Takie. O. Daj. Nie. Ważne. Nie klikam na streamable linków z prostych powodów. To w 90% są przestery. Jakieś gówniane. FIFA 1. Jego ojciec? No nie ma co oglądać, no. 8 lat dzieci kiedyś versus dziś. Co to? Klaudia Bieszcz. Długo się to ładuje. Halo. Neta mam zarąbistego. To kwestia tej przeglądarki. I formata.
Szczotka, pasta, kubek, ciepła woda.
O mój Boże.
Tak się zaczyna wielka przygoda. Myję zęby, bo wiem dobrze o tym. Kto ich nie myje, ten ma kłopoty.
Przyszedłem sam, zabrałem dwie, wychodzimy we troje do nowego AMG.
Yeah.
Przyszedłem sam, zabrałem.
Yeah.
Co to? Nie wyłamię mu tu kości przy podnoszeniu czy coś. Kyriakos Grizzly Motivation. Jakbym siebie przez siłę nie widział przychodzącego. Ja pierdolę. Dzięki, Jankor. <laughs> Akurat tak nie mam. Kurwica z tego. Rozciąg. On jest zwinny. Co ty gadasz? Że szpagat machnie. Prawie. Tak mu ładnie. Ty, no, lepiej rozciągnięty niż ja jest. <laughs> A, sekundę. Źródło muszę... A, regeneruje się. Jezu, to tak długo trwa ten gathering. Levelowanie go. Jezus, on tyle waży i się w stanie podciągać? Niezły świr. O chujec, zamknął tom. A to na co ćwiczenie jest? Na nadgar... Nie wiem. I zakres ruchu specyficzny, ale jeśli... Nie wiem, nie znam się na takich ciężarach wielkich, więc... Może to normalne. Comedy Moments? Super śmieszna piłka nożna.
Tolisso back to Ribery. Oh dear.
O kurwa, jakbym w FIFA widział.
Well, I guess that pretty much sums up Bayern's afternoon at the moment.
Well, that's the end of Franck Ribéry's involvement this afternoon.
A, z boiska go zrzucili.
It's been a really frustrating game for him. And Ribery looks absolutely furious at that decision. <laughs> But he's fooled us all. Well, he's carved out a well-deserved reputation.
<laughs>
And he can send Jadon Sancho away and clear. It's Jadon Sancho with Guerrero in support. Guerrero for Jadon Sancho! This time Dortmund have sealed it! That is the most crucial goal of the season for Borussia Dortmund. And look at what it means to them.
Aha. Ściągnęła babie spodenki. Nie wiem, słabe. Dzięki Szakal i Nysef. Co robisz? Chcę coś Co to? I znowu będę miał podpowiedzi samą piłkę nożną. Kurde, ładnie to zrobił.
Va a piazzare il cross verso Monachello, pallone che resta di Cigarini, Handanovic! Una parata inverosimile di Samir Handanovic!
Gago. Och den flyttningen är på rätt sida. Isaksson är överspelad och bollen är inte över linjen. Spelar vidare.
Ale strollowali to.
Ingen poäng för Argentina. Isaksson svarade för en cykelspark alla Ibrahimovic tror jag nästan på mållinjen för att hålla borta bollen. Men var det inte offside? Här går mera från Argentina.
O cholera, co tu się... Średnio widać. Nie ma tak na moim streamie. Nie no co tej jakości to nic nie widać. Najbardziej szalone czerwone kartki w piłce nożnej. 10 rzadkich momentów z gorącymi sędzinami?
Tá impedido também o Akari.
Co to?
Olha o Denilson, olha o Denilson. O Denilson faz pra danar. Vai dormir na garagem, Denilson. E o seguinte, vai estar de calça.
Co? No w sensie... A para sędziowska, pa! Czekaj, co?
<laughs> Bo nie wiem, chyba mu... Co to było? Czemu on... <laughs> Jezu. Dudka puść? Dudek? Jak się nazwał ten mecz? Liverpool? Nie, czekaj, Dudek Dance. To oglądaliśmy kiedyś. Jakiś sprzed 50 lat film. 7 lat temu. Nie, karne. O, Dudek Dance, 10 lat temu. Aha. To było 20 lat temu prawie? Ja chciałem zobaczyć, jak broni. Pierwszy filmik. Finał Ligi Mistrzów 2005.
Potrafi znakomicie dogrywać na pole karne i jest okazja, i jest bramka! 1-0!
Maldini.
Po rikoszecie poszło? Nie,
148 mecz, 87 w Champions League.
oj, od ziemi jak ładnie odbił.
Szewczenko będzie groźnie, pole karne, ostry kąt, Szewczenko do środka, Crespo! Maxi będzie okazja, teraz zobaczmy! 3-0!
No.
Prostopadłe podanie między dwóch obrońców.
Ale to będzie Meksyk w tej grze.
Szkoda mi Jurka. Naprawdę obrońcy Liverpoolu robią wszystko, by popsuć ten mecz.
Crespo po raz drugi tonie w objęciach kolegów. Xabi Alonso, Riise na pole karne, wprost w Cafu. Jeszcze raz, tym razem się udało i jest!
Gol! Ciosem Liverpool. Nie ma nic do stracenia. Jednak ta zmiana, ten Hamann w środku walczy. Zdecydowanie więcej piłek wygrywają. Wspaniałe uderzenie.
A jaki kurs musiał być live betowanie, jak było 3-0?
Tymczasem Hamann. I gol!
Gol!
Ależ odpowiedź Liverpoolu!
A to chyba było w ostatnich minutach jakoś ta brama ostatnio, nie?
Mówiłem, że to nie jest koniec meczu! Odżyli the Red Schmitzer! Cieszy się, odbierając gratulacje od swoich partnerów.
Nie? A.
Cieszy się Jurek. Tutaj u nas zobaczmy.
Baros zgranie, będzie okazja Gerrard!
Karny!
Karnie, kurwa!
Rzut karny, jest szansa na 3-3! Milan w ogóle jakby był zupełnie na deskach, nie jest w stanie się podnieść.
Jezu, ciarki od razu, jak się to ogląda. Legendarny mecz.
Oszołomiony, no a to nie kto inny jak jeździec bez głowy. Zagrywał do Gerrarda.
Właśnie. Właśnie. Coś nieprawdopodobnego.
Ale presja zmisować takie.
Xabi Alonso broni Dida, dobitka, gol! 3-3! Xabi Alonso na raty, coś niesamowitego, co dzieje się na Atatürk tutaj w tym spotkaniu.
Włosi stoją, zaskoczeni.
Kurde.
To jest nieprawdopodobny finał.
Oni już wygrali, oni myśleli, że wygrali.
Proszę, oni wygrali.
Ależ jakie to będzie widowisko! Niesamowite do końca. 7 minut gry za nami, 3-3. Serginho na pole karne, groźnie, brawo Jurek Dudek, ależ kapitalnie!
Brawo, Jurek!
Jurek teraz broni na raty, fantastycznie! Rozbieg Serginho, taniec Dudka i proszę! Nie ma bramki!
Przecież pieprzy to.
Wszyscy stoją, Hamann na raty, Hamann i gol!
Gol!
1-0 Liverpool! Pirlo i Dudek.
Dzięki Kapi.
Brawo! No, powoli, powoli sprawdza się ten nasz polski scenariusz.
Brawo!
Nie ma gola. Nie wiem, Krakowiak, Polonez Jerzego Dudka, fantastyczny.
Brawo. Świetnie.
180 krajów Cisse, zdecydowanie dynamicznie. 2, 2, 2-0 Liverpool!
Dwóch karnych nie trafili jeszcze.
Swój czarodziejski taniec w bramce. Ach, tym razem bezbłędnie Tomasson.
A.
2-1. Długi rozbieg. Namysł Riise. Broni Dida.
Miałem chyba podkoszulkę z Didą na plecach.
Tak jak Dudek. Jurek, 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 Jurek przyczajony, tańczący, tańczący, ach, gol!
Z Maldini miałem.
2-2. Długi rozbieg. Gol!
Gol! Trzymamy kciuki.
Szewczenko i Dudek, Szewczenko i Dudek. I Dudek! Liverpool!
Brawo!
I Dudek!
O. No i tak było. Może podłączę w sumie ten komputer już. Chociaż wolałbym, żeby wszystko było, zanim to zrobię. Dzięki, Kuba. Burger z kurczaka. A niech se leci. Idę se nalać. Okay. Czy Robloxie gdzieś będzie? Nie wiem, czy jest co grać na Robloxie.
Miód? Dzięki, Kuna. Aż mi się przypomniało, jak Sebol burgerki robił. To było apetyczne było dopiero. Simon, a skąd wiesz, że będzie za 2 dni? Bo wczoraj sprawdzałem forum i nie widziałem żadnych informacji o tym, że za 2 dni zaczyna się event. Czekaj, zaraz sprawdzam na forum. Mayhem Event. Mayhem Returns. To już sprawdzam. Czy chcę link? Nie no, znajdę sobie. Jesteś pewny? Bo zawsze na forum umieszczali informacje o tym. Nie jestem The Lord Karczma. Nie no, nic nie ma o tym. Daj linka, bo coś tu... Chyba że jestem niewidomy. A w biuletynie? Dziwne, że nas na forum nie umieścili. Kurwa! Idealnie! Od 27 do 9, a ja 11 wyjeżdżam. Poka. Misja brązowa, gold, redulite najlepsza. Czemu pająki chodzą tu?
O której to się zaczyna? 14:00 UTC. O 16. 16, 27 to jest czwartek. Dobra, dzięki. Muszę zakupy zrobić w Entropii. Dobra, co? Można już chyba iść. Tylko pytanie, co gramy? Ligucha w Robloxie nie ma co w zasadzie. Zobacz, co Mamon gada. Co gada Mamon?
Wiedział, żeby ulti użyć.
Surowy 2 wysyła 5 złotych. Tubson to największy konfident na świecie, seryjnie. Nie wierzę, że on nie ma dwójki dzieci w tym wieku. Kurwa mamo, mówiłem, żebyś mi nie wchodziła do pokoju, który jest 900 km od twojego.
Boże święty.